Szybkie widły, co się stało? Nasz agent został złapany. O kurde. Nasz agent Miszku Tarfan został złapany, jak próbował przeszpiegować Sundare Conformity. Więc chciałem zobaczyć, gdzie to imperium jest. I teraz nie zobaczę i teraz mam tylko dwóch agentów. Nie, przepraszam, trzech. Także został captured. Zobaczymy dalej. Okay. Teraz ile mam agentów? Trzech. Ok, więc jest ok. Sundare Conformity, terytorium mapa. Aha, bo to jest nowy agent. No to dobrze, zaczniemy go. Zobaczymy, czy mu się uda. To było na tyle w tym wideo. Mapa polityczna się zrobiła. Są te wszystkie imperia. Najgorzej tu są Boskarowie, ale oni się na razie wszyscy, Boskarowie są dwie fakcje, one się tłuką między sobą, więc mnie to nie obchodzi. Natomiast Szandarowie mają tutaj ambasadora. Mam poor reputation, to mi się nie podoba. No ale spoko, na razie jest ok, więc nie mamy wojen, więc jest ok. No to zobaczymy, co będzie dalej.